Jestem Rstosam9 was w drugim poradniku na kanale i w kolejnym odcinku na kanale. Yy, dzisiaj wam pokażę, jak mieć Minecrafta Java Edition na telefonie. Więc wchodzimy sobie w sklep Play. To jest już na sklep Play. Wpisujemy Pojav Launcher i instalujemy. To no, ja nie będę robić cięcia, bo nagrywam w innym programie, więc tu nie mogę robić cięć. Ale to się chwilę ładuje. No. Tutaj no nie będziemy mogli sobie snapshotów włączać jeden siedemnaście, osiemnaście, bo są snapshoty do jeden osiemnaście. Nie wiem, czemu mi tyle powiadomień przychodzi teraz. Ale no, otwieramy. Tutaj zezwalamy, no bo musi się nam to zainstalować, tak? No. Więc chwilę czekamy. O nie, ja mam dziesięć procent już. Dobra, więc wypakowywuje nam się. I lecimy. Chwilę to oczywiście potrwa trochę. O, dobra. Jak już tu macie, no to klikacie sobie zaloguj jako konto offline i wpisujecie sobie tutaj Rstosam. Nie wiem, napiszę Rstosamo. Tutaj po prostu wasz nick podajecie, jaki chcecie. Jak macie premium, no to sobie możecie tutaj premium włączyć tego. To też możecie kliknąć, tylko wtedy no będziecie o, tak. No i na przykład na jeden siedemnaście nie, nie włączajcie lepiej. jeden dwanaście, jeszcze jeden dwanaście to ok, ale jeden trzynaście już nie. Więc no. Teraz musimy chwilę poczekać, aż nam się załaduje. Tutaj mamy sobie myszkę, jak ktoś chce. No to może sobie myszką grać. Tutaj wszystko działa. No ale ja nie chcę tej myszki, więc sobie ją wyłączę. I mamy Mojang. Tak. Dobra, sobie tutaj ją wyłączę. <clears throat> Pracujemy z Bartkiem X yy, nad nową piosenką, ale on nie będzie śpiewać, tylko robić beat, tak? No. Więc czekamy trochę. Chwilę musimy poczekać. No bo to no nie jest taki komputer właśnie, nie? Więc tu chwilę trzeba czekać.
Jak macie słaby kom- komputer, telefon, no to włączajcie sobie jakieś stare wersje. No, o, tutaj jest, dobra, sobie wejdziemy tutaj. No a jak macie moc, no to może jeden siedemnaście wam będzie działać. Więc no. Czekamy. Ja no nie musicie klikać. E, no, ale czekamy. Mam dziewięć procent, więc no. Jesteśmy. Sobie grałem na tym serwerze. No i jesteśmy. To jest Minecraft Java. O, co to za dziwny dźwięk. Ale jesteśmy tutaj. No. Ja nie będę tutaj grał. Tutaj nie będę klikać, tylko tutaj o. Wer- języka lepiej nie zmieniajcie. Ym, bo później wam coś się popsuje. No, ale no, tutaj nie piszę jeszcze Minecraft Java, ale to jest Minecraft Java. Więc to, papa. Pa.